Cześć wszystkim! Dziś obejrzymy nowe słuchawki T W S Gelius Incredible. Co zrobiło na mnie wrażenie w tych słuchawkach? Zaraz opowiem szczegółowo. Jesteś na kanale Gelius. Lajkuj, subskrybuj, a my zaczynamy. Zacznijmy od konfiguracji. W opakowaniu znajdziesz etui ze słuchawkami, etui ochronne, pasek do przenoszenia, kabel Type C do ładowania, dwie dodatkowe pary wymiennych końcówek dousznych o różnych rozmiarach, gadżet do czyszczenia słuchawek, instrukcja obsługi i karta gwarancyjna. Opakowanie robi wrażenie, zwłaszcza obecność gadżetu do czyszczenia słuchawek. Ma miękką szczoteczkę z jednej strony i metalową końcówkę oraz drugą małą szczoteczkę z drugiej. Jest to prosta i bardzo przydatna rzecz dla wszystkich posiadaczy słuchawek kanałowych. Porozmawiajmy teraz o niesamowitym wyglądzie Gelius Incredible. Etui ma okrągły kształt, wykonany z przezroczystego, błyszczącego plastiku, a cały korpus zakrywa biała matowa obudowa z czerwoną wstawką po środku. Użytkownik widzi jedynie magnesy, które mocno trzymają słuchawki w etui. Wygląda bardzo schludnie i stylowo. Na etui znajdują się przycisk resetowania, port Type C do ładowania oraz biały wskaźnik, który jest aktywny podczas ładowania lub słuchawek w etui. Ze względu na okrągły kształt i brak wgłębienia na palec, nigdy nie udało mi się otworzyć etui jedną ręką. Jeśli użyjesz drugiej ręki, pokrywa odchyli się do końca i szczelnie zamknie. Zawias pokrywy tutaj jest bardzo fajny. Słuchawki bardzo mocno trzymają się, więc nawet przy otwartym etui nie wypadną. O etui warto dodać, że jego waga ze słuchawkami to około pięćdziesiąt gramów. Ma baterię czterysta miliamperów i jest w stanie naładować słuchawki około pięciu razy. Czas pełnego naładowania to około półtorej godziny. Idea przezroczystego etui jest realizowana również w samych słuchawkach. Przednia część nogawki pokryta jest białą nakładką z prawie niewidocznym logo producenta i czerwonymi liniami, a wewnętrzna część jest całkowicie otwarta. Posiadacze tych słuchawek z pewnością będą mieli coś pięknego do obejrzenia. Każdy moduł posiada również biały wskaźnik aktywności oraz kilka mikrofonów, które służą do transmisji głosu, a także działania systemu aktywnej redukcji szumów, o którym opowiem nieco później. Pod względem ergonomii Gelius Incredible ma jedno z najwygodniejszych dopasowań spośród wszystkich słuchawek T W S. Moduły bardzo wygodnie leżą w uszach, nie uciskają, nie wypadają, a przy dłuższym użytkowaniu nie powodują żadnego dyskomfortu. Jestem tego pewien, choćby ze względu na swoją wagę, wynoszącą tylko cztery gramy. To jedne z nielicznych słuchawek, których prawie nigdy nie poprawiałem. Jeśli używasz słuchawek kanałowych, Gelius Incredible najprawdopodobniej będą Ci odpowiadały ze względu na swoją ergonomię. Dzięki bardzo wygodnemu dopasowaniu do uszu, te słuchawki mogą być bezpiecznie używane jako zestaw słuchawkowy do długich rozmów. Sterowanie słuchawkami odbywa się za pomocą strefy dotykowej na każdym module. Potrójnym dotknięciem możesz przełączać utwory, odbierać połączenia, aktywować system redukcji szumów lub tryb transparentnego dźwięku. Głośność można zwiększyć, dotykając prawą słuchawkę i tak samo ją zmniejszyć w lewej słuchawce.
Jest to bardzo wygodne, ponieważ nie musisz wyjmować smartfona. Gelius Incredible są słuchawkami kanałowymi z poduszkami nausznymi, a zatem istnieje pasywna izolacja akustyczna. Dostępny jest również transparentny tryb dźwięku oraz aktywny system redukcji szumów. Pasywna izolacja akustyczna Gelius Incredible jest na bardzo wysokim poziomie. Dość duży moduł w połączeniu z silikonowymi nausznikami doskonale izoluje ucho od hałasu zewnętrznego. Przechodzą tylko dźwięki o niskiej częstotliwości, takie jak hałas samolotu lub samochodu. Hałasy w zakresie średnich i wysokich częstotliwości są tłumione bardzo dobrze. Dlatego na ulicy dla bezpieczeństwa jest sens użyć trybu transparentnego dźwięku. Gdy jest aktywny, otaczający hałas jest przekazywany do słuchawek przez mikrofony i możesz usłyszeć absolutnie wszystko, co dzieje się wokół ciebie. Gorąco polecam używanie go podczas uprawiania sportu lub po prostu spacerów na świeżym powietrzu. System aktywnej redukcji szumów w Gelius Incredible prawie całkowicie usuwa dźwięki o niskiej częstotliwości, takie jak szum samolotu, samochodu czy metra. Gorzej radzi sobie z szumami w zakresie średnich i wysokich częstotliwości, jak bezwzględna większość tłumików w słuchawkach T W S, ale wciąż potrafi te szumy w dużym stopniu stłumić. A teraz warto porozmawiać o dźwięku. Gelius Incredible wykorzystuje moduł Bluetooth w wersji pięć kropka trzy do łączenia się ze smartfonem. Słuchawki transmitują dźwięk w zakresie częstotliwości od dwudziestu herców do dwudziestu kiloherców. Pierwszą rzeczą, na którą zwróciłem uwagę, to szeroki dźwięk i bardzo głęboki, obszerny i mocny bas, który dominuje w całym obrazie dźwiękowym. Do słuchania muzyki elektronicznej, muzyki pop, R and B i hip-hopu dokładnie tego potrzebujesz. Przy wyłączonej funkcji redukcji szumów słuchawki mogą grać do dziesięciu godzin na jednym ładowaniu i można je naładować od zera do stu procent w około godzinę. Jedną z kluczowych cech tych słuchawek jest funkcja Over Voltage Protection, która zapewnia niezawodną ochronę przed przepięciami, co pozwala zachować bezpieczeństwo elementów elektronicznych, unikając ewentualnych uszkodzeń spowodowanych wysokim napięciem. Kolejną ważną zaletą Gelius Incredible jest stopień ochrony I P X pięć Sweat Proof, dzięki któremu słuchawki te są odporne na wilgoć i pot. Oznacza to, że możesz używać słuchawek podczas ćwiczeń, uprawiania sportu lub w deszczu, nie martwiąc się o ewentualne uszkodzenia spowodowanych wilgocią. Jeśli zapomniałam czegoś powiedzieć, napisz w komentarzach. Postaramy się odpowiedzieć wszystkim. Nie zapominajcie też zasubskrybować kanał Geliusa i polubić ten filmik, bo przed Wami jeszcze wiele ciekawych gadżetów od Geliusa. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia wkrótce.